Witam, witam. Zapraszam do oglądania z rozładunku silki. I co? Trochę przebojów było z rana, także to powiem na końcu filmiku, co tu się odwaliło. Oczywiście chodzi o tą żółtą bestię moją. Ale się wszystko udało. Także zapraszam do oglądania. Pogadamy sobie na końcu filmiku. No coś tutaj mówię, lekko nagram. Jednak rozładowuję na drodze, bo nie chciał mi wjechać. Muszę to uważać, bo co chwila żwirownia po żwir jeździ. Jak nie wojsko, to żwir. Ale jakoś to idzie w miarę. Dobra, mamy ostatnią paletę. Idę podpisać papiery i będę to woził.
Siubidubidu. Ojejuś. Jestem, panowie i panie. Także, ale łapki mi w rękawiczkach zmarzły. Trzeba chyba w Webasto zainwestować. Dobra, zawieziemy tą jedną i się rozłączam, wyłączam. A później coś w przyspieszonym tempie wrzucimy. Jak to wożę, bo to będzie z godzinka jazdy. Jak nic. No już nie wspomnę, że pewnie ze 2-3 wywalę, nie? To jest akurat górka. No, na wstecznym jeździć też będzie ciężko. Ja tu się zmieszczę. Się zmieszczę. Na kamerze tak nie wygląda. A 2,20 ma kopara. Także 2,20 na 0, 2,5 metra musi być przejazd. A cholera się obali, no. A cholera się obali. Musiałem tą kałużą jeździć. Kurde, jak ruszę to będę musiał ramię łamać. To do przodu. Bo to mi coś da. Musiał tu tym błotem jeździć po prawej stronie. Dobra, ramię teraz tak jak dam w tą. Teraz to nic nie da. W lewo. Muszę na wyprostowanym. Troszkę może w lewo przechylone to pójdzie. Ale wjeżdżaj, wjeżdżaj. No jest spoko, dobra. Trzymać tak na boku ramię. Wtedy przeciwwaga idzie. No musimy sobie tu trasę obrać i jeździć. Tutaj to środkiem, to wiadomo.
Żeby to człowiek może przerównał ten, no ale to przecież kto to za to i paliwsko i wszystko, no przecież nikt tu nie będzie gruzował tej drogi dzikiej. Ale będzie co wozić. Dobra. Spauzuję. Dobra, dojechałem. Spróbujemy wrzucić jedną. A młody!
Co?
A ty dopiero się wziąłeś za sprzątanie, jak mnie zobaczyłeś?
Nie, no tutaj cały czas.
A to miałem zrobić pod płotem porządek.
No bo tutaj sprzątałem przy maszynie.
Która godzina?
9:15, 20.
Dobra, spróbuję tam jedną, tak żebym ściany nie obalił tam, nie?
No weź się
A wyjdź stamtąd.
Będziemy ścianę dopiero gdzieś patrzeć.
No to chyba tam przy drzwiach będziesz widział, jak staniesz. A ja kładę tam, gdzie stoisz. To teraz pytanie, czy tam... Bo jak tam rusztowanie wstawić, bije ciężko, nie? Chuj wideł nie wyciągnę. Dobra. Jeszcze tam mogę?
No. Koniec.
Dobra, bo już mnie obaliło. A więcej nie dam rady. Dobra, policzymy ile tam w środek, to się od razu wrzuci, a później resztę powożę. A jeździmy pomału, nie jest tak źle. Parę palet wrzucam do środka. Ślady mam wyjeżdżone, także mniej więcej jadę po tych samych, jest spoko.
O, jeszcze pół godzinki, muszę młodego, jedziemy na śniadanie, młodego zawieźć na te tańce wygibańce. A za tu przyjadę i powożę resztę. I będzie fajron na dzisiaj. Nic więcej nie robię. A, sprzęcik przydatny, jednak kiedy chcesz, jak chcesz, co to zrobisz. A dalej wywróć się, będzie co zbierać. Nie żartuję. No i wiozę ostatnią paletę. Zmarzłem, zeszło się z tym. No tak, około 15 liczyłem, że nam wyjdzie, no to wrzuciłem do środka. Te 6 idzie na zewnątrz. Będzie za dużo się wywali, będzie za mało się dowiezie.
No to mam zwiezione. Niunia zaparkowana. Wziąłem krokodyla, trochę przegładziłem tą drogę tam, gdzie jest bardziej sucho, żeby nie mówili, że coś jest rozjeżdżone. A tylko z grubsza na sztukę, bo to i tak było cicho. No ale co zrobić? No i co, ci co dotrwali do końca filmiku, to zaraz powiem, co tam się rano wydarzyło z tą moją pszczółeczką. Chociaż kurczę, jeżdżone już było 2 lata, czy 3 i to się nigdy nie stało. Ale musi być ten pierwszy raz, nie? Ale wtedy wyłączę jeszcze prąd. Dobra, prąd wyłączyłem, ale niby na plusie, ale wiaterek tam łapy marzną. W rękawiczkach mi łapki zmarzły w koparce. No, porzucane 6 palet leży z boku. Tak jak mówiłem, wymurowaliśmy już 42 palety i plus minus jeszcze 15 pójdzie. Pójdzie 15. A zimno. No tak, co tu się stanęło? Przychodzimy rano na wpół do ósmej. Mówię, młody, dawaj zaraz opalarkę wrzucamy do środka. Zobacz, jakieś picie w budzie. No i wrzucamy opalarkę, grzeje tam się korektor. Palimy. Hechłą, hechłą, zapalił. <coughs> Zapaliła. Zgasła. Puściłem z gazu, bo zawsze na wyższych obrotach. I ten. O, jest pepsiola, będzie zimno. Czekaj, to wejdę do budy. No i zgasła. No i zgasła. No mówię, kurde, nigdy tak nie robiła. No to jeszcze raz za kluczyk. Kręcę, kręcę, w ogóle zero reakcji. Nie chcę odpalić. Do młodego mówię, kopci tam z rury? Dymek? No szedł. No i kurczę, co jest grane, nie? Wychodzę z koparki, no patrzę, wszystko ok. No nie, mówię, paliwo wczoraj jednak wlałem tego paliwska z 15 litrów. O, ale zimne. Z 15 litrów wlałem paliwa. No i nic, no i kurczę, co to może być? Mówię, dawaj prostownik podłączamy, bo już tam mówię, ledwie kręci. No mówię, no dobra, zobaczę na pompie, jest zaworek, co zamyka ropę, nie? No biorę kabelek, no i iskrzy, pstryka. No mówię, no pompa się, zawór otwiera, nic tam więcej po drodze nie ma. Mówię, pompka się zbombała, ta ręczna, co pompuje paliwo do filtra.
Patrzę, kurwa, już kierowca podjechał na 8, nie? Przed 8. Mówię do młodego, leć tam, zobacz, czy wjadzie, czy nie wjadzie w ogóle. No i wrzuciłem tą opalarkę. Mówię, a zobaczysz, że zapali. Kręcę, zapaliła. No to wszystko szybko wyskakuje, mówię, żeby te opalarki tam, mówię, nie wciągło do środka. Bo opalarka wisi, wypadła z tego korektora, koparka zgasła. No kurde, mówię, co jest grane, nie? Już mnie nosi, bo już mówię, kierowca zaraz będzie czekał. No i nic. Inwestor podjechał, mówię, inwestor, masz taki dziadowski sprzęt. Firma, mówię, sprzęt do dupy. Mówię, będziemy ręcznie nosić. Inwestor już załamany. Ale tchło mnie i tą skrzynkę z tyłu ruszyłem, co mam, nie? Tą skrzyneczkę. O, mówię, przekaźnik zadziałał. Czyli ten elektrozaworek od pompy. Mówię, coś tam nie łączyło. No wsiadłem, hechą, hechą, no kurde, nie zapolo. Bo paliwo sprawdziłem, że jest, także wszystko jest ok. Nie zapolo. Pstrykam tym, no może pokażę. Będą opowieści z Narni. Pstrykam tym kabelkiem od pompy. No iskrzy znowu, no działo. Przerzucę kamerę. Nie, tutaj mam kabelek, no i ten elektrozawór jest od zamykania ropy na pompę. No pstrykam, działa, nie? No, prąd wyłączyć. No już mówię, zgupiałem. A mówię, ruszyłem tutaj, tak mówię, pukłem, no mówię, działo, nie? Hechą zapoliła, znowu zgasła. Patrzę, no znowu nie iskrzy. Iskrzy, nie iskrzy. Cholera, mówię. A najlepiej trzeba było zacząć od najprostszych rzeczy, nie? Otwieram skrzynkę, a przekaźnik się wysunął. Nie taki przekaźniczek, jak tu mam od jazdy. Wysunął się z listwy. No i wsunąłem go. Kręcimy, pali od kopa, nie? I mnie tutaj niunia zaskoczyła moja, że coś takiego się stało. A szczęście, że to mówię. A tak mnie wczoraj chodziło wszystko ładnie. Te dziury pokopałem, a dzisiaj jak potrzebna z rana, no mówię nie. Odmówiła posłuszeństwa. No i tak ogólnie wszystko przez cały dzień latała. I została mi ostatnia paleta. Przedostatnia. Podjeżdżam pod paletę, zgasła. No mówię, paliwo się skończyło. No już bym 15 litrów wychechło. Paliwska, mówię, jeszcze w zbiorniku było. Chociaż rezerwa tam już mrugała. A ta rezerwa tam mruga przy 30 litrach chyba. Ale od razu majster leci do skrzyneczki. No lekko się przekaźnik wysunął, ale mówię nie. Wsunąłem go do kabelka. Do kabelka, no nie iskrzy. O kurde, mówię, coś nie tak. No i poruszałem tam w tym, także są wsówki luźne czy coś. I tak tam jest wszystko to do wymiany. I tam był błąd, nie?
Tam był błąd, także mamy to ogarnięte, także ja zakończę ten mój filmik, te przeboje, te opowieści z Narni. Jeszcze klemę ściągnę, żeby znowu nie było niespodzianki z akumulatorem jak z tamtym. Łapki zmarzły. Tak więc wsiadam w furę, zamykam, tylko jak jest w te błoto, tam wyjdę teraz. Także dziękuję, że dotrwaliście do końca. Jak łapka tak czy tak, nic się nie stanie. I zapraszam do subskrypcji, do śledzenia kanału. Pozdrawiam stałych oglądających. Kaziu, majster i cała reszta, bo to i tak bym nie spamiętał ników. Majstry, wstawiać tam, nagrywać, wstawiać, bo nie ma co oglądać. Jak coś. Człowiek się nudzi później. Na TikToku trzeba siedzieć. Ja no żartuję. Dobra, do miłego, do następnego. W poniedziałek, jutro jeszcze w sobotę jesteśmy wymurować. I od poniedziałku pewnie wstawimy filmik z nadproży, z montażu tych nadproży. O, ktoś przyjechał. No to cześć, do miłego.